Dzień dobry. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale serwisu komputerowego K DATA. W dzisiejszym materiale wideo dowiecie się, jak wymienić klawiaturę w laptopie od producenta Lenovo. Model, w którym będziemy wymieniać tą klawiaturę, to ideapad G50-70. Tutaj nie działają niektóre klawisze na klawiaturze. Między innymi jest to klawisz numer 1, 2, 3, 4, ale także i inne. Zresztą za chwilę będziecie mogli zobaczyć, które nie działają, bo jeszcze Wam to pokażę. Nowa klawiatura już do mnie dotarła, dlatego ja biorę się do pracy i rozpoczynamy serwis. Tak jak wspomniałem wcześniej, przed samym serwisem chciałbym Wam jeszcze pokazać, które klawisze tutaj w tym przypadku nie działają. Ja już to sobie wcześniej sprawdziłem i nie działają tutaj klawisze takie jak numer 1, zobaczcie, 2, 3, 4, piątka działa, szóstka tak samo, siódemka znowu nie działa, ósemka, dziewiątka, 0, znak minus działa, plus równa się też działa, backspace tak samo. I nie działają jeszcze tutaj klawisze z sekcji klawiatury numerycznej i nie działa tutaj numer 0, jedynka działa i nie działa numer 2. Także tak to tutaj wygląda. Nic. Ja zabieram się do pracy i czas na wymianę klawiatury. A więc możemy zaczynać. Sam serwis rozpocznę sobie od wyjęcia nowej klawiatury, bo jak widzicie jeszcze jest zapakowana. No i będę znowu używać klawiatury od producenta Greencell. Także teraz sobie otworzę paczkę i wyjmiemy klawiaturę. Nowa klawiatura zapakowana, jeszcze zobaczcie tutaj w takiej folii bąblowej. Damy sobie od razu gdzieś na bok, żeby nam nie przeszkadzało. Tak samo ten karton. Mamy całkiem nową klawiaturę, zobaczcie, która zaraz wyląduje tutaj. Ok, no to zaczynamy demontaż. Odwracamy laptopa. Tutaj sobie jeszcze wyjmę odbiornik z myszki.
Wyjmę baterię. Do tego należy zacząć każdy serwis, jeśli serwisujemy laptopa. I tu tak, odkręcamy trzy śruby, które trzymią tą całą maskownicę. Słuchajcie, jeszcze wam tego nie powiedziałem, ale ten laptop, on ma 5 lat i powiem wam szczerze, nie wiem, kiedy ostatnio widziałem laptopa w tak dobrym stanie. Klient bardzo dobrze o niego dba. Naprawdę wygląda świetnie. Poza tym, że jest tutaj kurz, to naprawdę, no, szacunek. Jest druga śruba i jeszcze jedna. Tak, pokrywa powinna zejść. I z tego, co mi też klient mówił, ten laptop też jeszcze nigdzie nie był w serwisie. I zaraz zobaczymy, czy to jest prawda. Bo powinna być tutaj plomba od Lenovo. Zgadza się, słuchajcie. To jest plomba, naklejka. Spróbuję wam to pokazać. O, zobaczcie, tutaj. Tu jest naklejka od Lenovo i pod tą naklejką też jest śruba, którą będę właśnie odkręcać, żeby wyjąć tą klawiaturę. Spróbuję wam to jeszcze przybliżyć trochę tutaj, żebyście też mogli zobaczyć. Myślę, że tak będzie ok. Dobra, tutaj należy odkręcić trzy śruby. Raz, dwa, trzy. Zgadza się. Raz, dwa i tą trzecią, która jest pod naklejką. I potem dopiero będziemy mogli podważyć samą klawiaturę. Pytanie, czy teraz ta śruba mi wyjdzie. Tu jest ta naklejka. A jak nie, to będę musiał... O, wyszła. Nie było problemu. Dobra, no to teraz możemy laptopa sobie odwrócić. Otworzyć. I teraz mogę go sobie tutaj podważyć. Tak, mam i otwierak. Tego mogę sobie teraz spróbować podważyć tą klawiaturę, ale nie powinno być problemu. O, wychodzi dosyć fajnie. Czasami jest problem, że one nie chcą wyjść, ale w tym przypadku nie było problemu. No i odpinamy jeszcze tutaj taśmę, która jest pod spodem. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Tak, widać. Tą taśmę należy odpiąć. No i klawiatura wyszła. I oto cała filozofia. Tak tutaj wygląda wymiana klawiatury, a przynajmniej jej wyjęcie. Dobra, tą sobie odłożę na bok.
I mogę zakładać klawiaturę, która do nas przyszła. Tak, zakładamy taśmę najpierw. Wpinamy ją dobrze. Ok. I teraz mogę zakładać klawiaturę. No, jeszcze powinna wskoczyć. O, tu jest. Tak samo. Słuchajcie, wszystko. Klawiatura jest zabudowana, tak jak widzicie. Mogę znowu laptopa odwrócić na drugą stronę. No i mogę znowu przykręcać śrubę. O, gdzieś mi tutaj uciekła. Jest tak, raz. Numer dwa. O, jakoś mnie te śruby dzisiaj nie chcą słuchać. I numer 3. Dobra, to co, zakładamy pokrywę i przykręcamy śrubę. No i ostatni element, bateria. Cyk. Zabezpieczamy. Moi drodzy, wszystko. Sprawdźmy teraz, czy wszystkie klawisze działają. Klawiatura jest na swoim miejscu i zobaczmy teraz, przeprowadźmy test, czy ta wymiana pomogła i usterka zniknęła. No to co, zaczynamy od tych klawiszy numer 1, 2, 3, 4 i tak dalej.
Jedynka działa, dwójka działa, trójka działa, czwórka działa. Piątka, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka, 0, minus, plus, równa się, backspace. Działają. Teraz tutaj jeszcze klawiatura numeryczna. Nie działało tutaj 0, działa. Jedynka działała, ale nie działa znowu dwójka. Działa. Sprawdźmy jeszcze wybiórczo inne klawisze. Jak widzicie, wszystkie klawisze na klawiaturze teraz działają. Shift. Także wymiana pomogła i problem został tutaj rozwiązany. Moi drodzy, i na tym kończy się ten serwis. Wymiana przebiegła bardzo sprawnie i szybko, dlatego też ten odcinek jest taki krótki. Jeśli Wam się spodobał, to tradycyjnie zapraszam Was do pozostawienia łapki w górę, komentarza pod tym nagraniem, a także do subskrypcji kanału K DATA, aby na bieżąco być informowanym o nowych pojawiających się tutaj filmach. Dziękuję Wam jeszcze raz i do następnego. Trzymajcie się.